Cześć, witamy Was. Witamy w sumie, no bo... Cześć Mikuś, powiedz cześć. Cześć. Witamy Was w fioletowy czwartek. Dzisiaj miksujemy koktajl czteroskładnikowy, w sumie pięcio, bo piątym jest woda. To będzie czerwona kapusta, całe awokado, jabłko i marchewka. Zaczynamy obierać marchewkę. Marchewka już jest wcześniej umyta, prawda Miki? Umyliśmy, tak? Widziałeś, jesteś świadkiem. Tak, potem będziemy jabłko, ale jabłka nie będziemy obierać, tylko my dajemy jabłko całe ze skórką. Tak, Mikiego ulubione ostatnie słowo to jest ble, tak, dokładnie.
To ble.
No, Mikuś, pomożesz mi tutaj? Dobra, możesz te wszystkie brudy wrzucić do zlewu teraz tutaj, dobrze? O, super, no lepiej tego nie mogłeś zrobić. Dobra, marchewkę wrzucamy. Jabłuszko. Chcesz kawałeczek jabłuszka? Tak? Proszę.
Yum.
Niam, niam, proszę. To jabłuszko. Dobra, jabłko dajemy. Ogonek możesz wrzucić do zlewu. Dobre? Dobre, chyba tak. Dobra. Słuchajcie, dajemy czerwoną kapustę jedną szklankę. Zaraz sobie odmierzymy. To jest jeden w ogóle mój ulubiony koktajl z czerwoną kapustą. To jest z cytryną. I jakoś tak, ale dzisiaj robimy ten. Zresztą w sumie wszystkie żeśmy już miksowali.
Nie wszystkie, tylko ten z cytryną miksowałeś.
Na wizji. Tak. Ogólnie tak.
Na wizji, tak.
Dobra, zobaczymy sobie mniej więcej, czy to będzie szklanka. Będzie szklanka. Może będzie ciut, ciut.
Czerwona kapusta jest najfajniejsza na fioletowy czwartek, bo zawsze jest fajny kolor.
Tak. Patrzcie, jak odmierzyłem. Wyszło. Ok. Możecie nawet sobie troszkę drobniej, jeżeli macie troszkę słabszy blender. I co? Dobra, Mikołajek. Pestka nam wychodzi. Musimy wziąć łyżkę jeszcze, przepraszam. I wydrążymy awokado. Mikołajek, a mógłbyś teraz tutaj nie rozrabiać?
Co byś chciał?
No. Obierasz? Nie, nie obieramy. Awokado nie trzeba obierać. Czy trzeba je obierać? Oczywiście, że nie dajemy ze skórką, tylko teraz Mikołaj nie musi go obierać. Dobra, słuchajcie. Dajemy szklankę wody. Tak jak mówiłem. O, uważaj, uważaj, ci. Położył awokado na głowę i robił jojo. Jest w ogóle na etapie jojo. Ślicznie. Brawo. Słuchajcie, to teraz Miki będzie trochę głośny jojo.
Dobra, starczy. Kto będzie pierwszy pił? Kto będzie pierwszy pił?
Co masz w buzi?
Co wziąłeś do buzi? A, skórka z jabłka. Okej. Mikuś, popatrz. Jaki gęsty. Możemy dodać chyba trochę nawet wody. To co? Dodajemy wody? Wiecie, ja bym troszkę dodał wody mimo wszystko, bo on wychodzi bardzo gęsty. Dobra. Dodałem troszkę, troszkę wody.
Masz już wodę?
Tak. Wodę mam.
O, teraz będzie bardzo rzadkie, jak dwie szklanki dałeś.
Nie, nawet nie dałem, tylko 3/4 w sumie. Dobra. Okej. Dobrze. Co, misiaczku? Jeszcze nie ma koktajlu.
Co ty pijesz?
Tak? Słuchajcie, zaraz będzie. Wcale nie będzie taki rzadki. Dobra. Zaraz w sumie chodziło tylko o to, żeby zmiksować jeszcze wodę. I wcale, słuchajcie, nie jest jakiś bardzo rzadki. Jest nadal bardzo gęsty. O.
Wow.
I co?
4.
A nie pycha?
4.
Pycha czy nie? No to próbuj jeszcze raz. Spróbuj, może się zmienił smak.
Nie.
Nie? Przecież pycha jest. Bardzo mocno czuć jabłuszko. Słuchajcie, kapusty tak naprawdę jest wyczuwalny oczywiście smak, ale nie aż tak bardzo. Bardziej czuć taki delikatnie awokado i jabłko. To tak najbardziej. Marchewki to w ogóle.
A spróbuj, Miki, jeszcze raz.
No, ostatni raz próba. Nie, ma inny plan.
Dania.
To co, słuchajcie, ja się z wami żegnam i widzimy się w piątek. Do zobaczenia, pa!
Jeszcze Miki chciał tu powiedzieć pa.
Powiedz pa.
Pa. Piona.
Pa. Ła!
Żółwik.
No to co? To pa!
Pa.